Zakaz dotykania jednego koloru w Stumble Guys to ciężkie wyzwanie. Ale co gdybym wam powiedział, że dzisiaj nie mogę dotykać ani różowego, ani fioletowego? Widziałem na zagranicznym YouTubie, że youtuberzy nie potrafią tego przejść. Dlatego musiałem się sprawdzić. Ale zacznijmy od tego, że jak mam się poruszać na mapie Barbie? No dobra, a na przykład na mapie Pivot Push, gdzie wszystko jest różowe, to tylko mogę chodzić żółtymi barierkami? Jeżeli nie ma opcji na to, żebym przeszedł dalej bez dotykania różowego, to muszę zrobić emotkę w miejscu. Natomiast jeżeli mógłbym to przejść bez dotykania różowego, to muszę wtedy zwojdować i przegrać grę. Dlatego obejrzyj to w całości, bo to jest zbyt śmieszne. I jeżeli chciałbyś, aby twórcy gry dodali do gry polski skin, to w sklepie wpisuj kod ABRA, bo oni to analizują. Ej, to są autentycznie jakieś żarty. Jeżeli my mamy Barbie Dream Dash na początek, a tu wszystko jest różowe, to autentycznie nie wiem, słuchajcie, jak my to przejdziemy. Serio, gdzie będzie najmniej różowego? Ja nie mogę. Autentycznie, dobra, tutaj przejdę, o, w ten sposób i dotknąłem raz, czyli uwaga, robię emotkę, no bo oczywiście jeżeli zwojduję, to potem nie przejdę tego, no więc tak się umawialiśmy, no nie? To jest fiolet, więc trzeba, słuchajcie, na to uważać. Teraz tak, mam gitarę, więc teraz tak muszę przeskoczyć, żeby tutaj dostarczyć. No ale znowu dotknąłem teraz tego leżaka! Co jest z tą mapą nie tak? Dobra, zrobiłem emotkę, więc powinno być trochę lepiej, ale tutaj w każdą stronę, w jaką popatrzę, żeby gdzieś pójść, to wszędzie jest różowy. No i dobra, mamy teraz trzy, dwa, jeden. Okej, wezmę sobie tutaj emoteczkę piłki. Czy tutaj jest dużo różowego, czy tu jest dużo... No i naprawdę z każdej strony jest autentycznie dużo różowego. Więc jak tutaj stanę, słuchajcie, to będę miał tylko jedną emotkę do zrobienia i to może, słuchajcie, mi, że tak powiem, troszeczkę pomóc, więc robię tą jedną emotkę, idę sobie tutaj ładnie, pięknie płakać, jest wszystko spoko, a teraz idziemy po piłkę. Tutaj, słuchajcie, nic różowego akurat na razie na nas nie czeka, więc całkiem spoko. Ten piasek jest trochę jakby różowy, no nie? Ale wiecie, o co chodzi, no to jest kolor bardziej piasku mimo wszystko, piaskowy, no tego do różowego akurat bym nie zaliczał stricte, no ale leżak, który dotknąłem, już tak. No i dobra, mamy teraz, słuchajcie, trzy, dwa, jeden. Jestem na tym piasku, słuchajcie, bo spadłem, więc mam oczywiście gorszy resp w tym momencie, ale czy ja jestem w stanie, słuchajcie, tutaj na przykład emotką przeskoczyć? Tak, okej, czyli będę tylko miał jedną emotkę do zrobienia, a nie, będę miał więcej, dlatego że, słuchajcie, tutaj ta plansza fioletowa też, słuchajcie, jest fioletem, czyli zaliczamy to, słuchajcie, do różowego, nie wierzę. No to robię tutaj w takim razie teraz emotkę. Dobra, tutaj jest znowu, słuchajcie, różowy. Ja nie wierzę, co jest z tym challenge'em, słuchajcie. Ej, to jest autentycznie zbyt potężne, słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Dobra, tutaj sobie wchodzę, odkładamy to i znowu robię karną emotkę, ale może dzięki temu przynajmniej teraz skończy nam się ta gra, chociaż szczerze nie wiem. Nie, jeszcze jedna musi osoba odpaść, więc ja nie wróżę sobie naprawdę tutaj szczęścia. Będzie, słuchajcie, totalna lipa. Czyli tak, z tego mogę zrobić tak. Oj, dotknąłem dwa razy nawet. Czyli tak, jedna emotka, słuchajcie, i zaraz niestety druga. O kurde. No to słuchajcie, powiem wam szczerze, mamy totalną lipę. Teraz robię drugą karną emotkę. Ja cię kręcę.
Ej, to jest... Nie, to, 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 to ja... Ja mogę to przegrać w tym momencie, słuchajcie. Serio, to może się skończyć przegraną, ale lecę tutaj. No i dobra, udało mi się dostarczyć, więc robię jeszcze jedną karną emotkę. Huh, ale nigdy nie było tak ciężko. Dobra, patrzę, czy ktoś z nas, słuchajcie, tutaj odpadł. Nie, widzę, że nikt nie odpadł. No co ty gadasz? Ej, dobra, to jest trochę, słuchajcie, ciekawa sytuacja, dlatego, że samego różu czy fioletu to nie jest jakoś bardzo dużo. Oczywiście, na bombardment nie ma co tutaj iść, nie ma szans, dlatego, że przez przypadek dotkniesz fioletu i tutaj akurat musisz wojdować, nie ma innej opcji. Ale z różem, słuchajcie, jest o tyle ciekawie, że tutaj tym środkiem ja nie wiem, czy jesteś w stanie przejść. Naprawdę. Możesz spróbować sobie przejść, ale to nie będzie aż takie łatwe. Dodatkowo, słuchajcie, trampoliny na samym środku też mają róż, więc trzeba, słuchajcie, tutaj uważać, no nie? Widzicie ten różowy? Widzicie, ej, strasznie mocna rzecz. Ja spróbuję, wiecie co zrobić? Spróbuję zrobić coś takiego, okej, żeby tutaj, słuchajcie, na górę się dostać. O! I tu mogę być, ale na dole jest bardzo dużo fioletu i on, wiecie, te bomby cię przepychają i tak dalej i potem musisz wojdować. Tutaj, słuchajcie, na sam środek, wiecie co? Tam jest dużo pieniążków. Ja bym spróbował, skoro jestem i tak na górze w tym momencie, to słuchajcie, jestem chyba w stanie to zrobić. Okej, tak, patrzcie to. Patrzcie to, żeby nie dotknąć tego różu. Żeby nie dotknąć ani różu, ani fioletu. Dobra, tutaj w ten sposób. No, jak tego dobrze unikasz, to nawet może być nieźle. Serio, myślałem, że będzie gorzej. Bardzo się bałem, słuchajcie, tej mapeczki, a jednak nie jest tak tragicznie. Przejdziemy sobie tutaj, no ale sami widzicie, że jednak, słuchajcie, muszę uważać na to, co się dzieje i przez to jestem trzeci, a prawdopodobnie tak to byłbym pierwszy, bo to jest typowo, słuchajcie, mapa pode mnie, no nie? To jest typowo moja mapa, na której ja się giga dobrze czuję, a tak to, słuchajcie, mamy straszną lipę. No weź mnie tutaj wybij. Aha, bo tutaj jest mało tego, słuchajcie. Dobra, tutaj, słuchajcie, bym się też na tym wybił. Okej, ale tutaj nie ma pieniążków, słuchajcie, wszyscy to, to, to pozabierali. Tu jest róż, więc też trzeba uważać. Nie mogę nawet na to wskoczyć, ja cię kręcę. Ej, czy właśnie mnie dotknął różowy gość? No tak, ale my już mówiliśmy o tym, że różowy gość, jeżeli mnie dotknie, to lipy, słuchajcie, nie ma jakiejś nadzwyczajnej. Ej, dobra, beznadziejną decyzją było tutaj przyjście. Ewidentnie trzeba, słuchajcie, było zostać tam na dole, no nie? Bo tutaj, słuchajcie, to nie ma po prostu żadnego sensu, ale jest za to, słuchajcie, złoty pieniążek, który właśnie zgarniam, a i tak jestem trzeci. Nieźle. Dobra, to ja wracam, słuchajcie, a i tak mam pięć sekund, to ja nic nie zrobię w tym momencie, kurde. Ej, to szczerze różowy kolor tutaj mocno przeszkodził. I widzowie, mamy nową mapkę, a tu różowych rzeczy jest całkiem sporo, bo taki kolor łososiowy, słuchajcie, tutaj po bokach też zaliczamy. Są tutaj, słuchajcie, różowe elementy. Akurat, o, widzicie, na przykład trampoliny są różowe. Czy tutaj są różowe te właśnie płachty, no nie? Akurat ta, co mnie zjada, jest... Oj, dotknąłem, więc skoro dotknąłem, to idę wojdować, widzicie? To nie jest takie S w ogóle. W ogóle, słuchajcie, to nie jest S, to się tak tylko wydaje. Te, co zjadają, to jest typowo czerwony kolor, więc to się nie zalicza, ale i tak, jeżeli to czerwone by mnie dotknęło, to i tak odpadam. Trzeba uważać, bo na przykład spoilery, słuchajcie, tych samochodów też uważam za różowe. Serio, moim zdaniem są różowe. Dobra, tutaj prawie dotknąłem, ale na całe szczęście udało mi się uciec. No te rurki No to chyba nie muszę tłumaczyć, że są fest różowe, no nie? Ej, to wcale nie jest takie łatwe wyzwanie na tej mapie. Poważnie wam mówię. Serio, serio, poważnie. Tutaj na trampoliny to nawet nie próbuję, słuchajcie, wchodzić, bo one mają tak dużo tych różowych fragmentów, że to się może dla mnie źle skończyć. Okej, zostałem rozklepany, słuchajcie. No nieźle, ten kurczak mnie tutaj rozklepał. Dobra, pójdę sobie tutaj. Okej, teraz na to. Teraz, słuchajcie, tutaj w ten sposób. O, nie dotknąłem, słuchajcie, różowego. Tutaj też nie dotknąłem różowego, więc da się, słuchajcie, da się uniknąć różowego. To są fioletowe klocki, słuchajcie, których też oczywiście dotykać nie mogę. Oj, chyba nie dotknąłem! Chyba mi się udało! Ale to na jakim farcie w ogóle było. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj tutaj do góry. Dobra, tutaj w ten sposób w bok. Dobra, tutaj w ten sposób w bok. Dobrze! No i te, wiecie, te samochody z Icy Heights, z Ice Caramba, z tymi takimi łu do góry, też nie mogę na tym być, dlatego że tam też są te strzałki, słuchajcie. No nie, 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 one są też różowe. Aj, no i słuchajcie, zginąłem. No dobra. Okej, w tym momencie, słuchajcie, zostało tylko czterech graczy, więc nie jest, słuchajcie, źle. Naprawdę tragedii to tutaj nie mamy, ale e, mi zostały tylko dwa życia, więc jest ciężko, powiedziałbym, słuchajcie, jest naprawdę ciężko. Dobra, tutaj trzeba uważać, tutaj oczywiście lecimy sobie w boczek. Oj, naprawdę, ja podejrzewałem, że różowy i fioletowy kolor jak się połączy naraz, to może być ciężko w Stumble Guys, ale nie wiedziałem, że to będzie, słuchajcie, aż tak trudne. Serio, ja myślałem, że to jednak będzie troszeczkę łatwiejsze, a tutaj, kurde, jestem potężnie zaskoczony. Dobra, tutaj, okej, jest jeszcze bezpiecznie. Jakieś T N T latają. Okej, dobra, to jest to z dziurą. To z dziurą to, słuchajcie, jest spoko akurat, więc tutaj sobie wskakujemy. Na to oczywiście mogę, tutaj na to jest nie mogę. Dobra, tutaj znowu jest to z dziurą. Okej, tutaj na tym życiu dość długo, słuchajcie, sobie żyjemy. Dobra, oj, nie dotknąłem. Dobrze, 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 dobra. Okej, spoko, też przeżyłem. Jeden z nas odpadł. Jeden z chłopaków, słuchajcie, z nas tutaj odpadł. Dobra, lecę sobie tutaj. Okej, tutaj są, słuchajcie, te podbijacze, więc trzeba uważać. O nie, nie, nie. Dobra, żyję, ale tam chyba nie było różowego, prawda? Tak mi się wydaje, że nie było. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. O, do góry! Żyję i nie było różowego. Let's go! Let's go. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, żeby nie dotknąć. Czy ja dotknąłem? Wydaje mi się, że nie, ale nie, to wy musicie mi napisać w komentarzach, bo nie chcę, żeby było, że, że jestem oszustem. Aj, zjadło mnie i to może była trochę oliwa sprawiedliwa na przykład, no nie? Dobra, tutaj słuchajcie, nie ma ratunku, nie ma tutaj, słuchajcie, ratunku. Dobra, przechodzę boczkiem. No i przegrywam to. Ej, bez kitu, jakie to są jaja, że Pivot Push jest calusieńki różowy i jeszcze ma fioletowe odbijacze. Oczywiście jak się tu zrespiłem, to nie muszę robić karnej emotki, no bo to był spawn. Ale żeby, słuchajcie, było bardziej uczciwie, bardziej fair, to będę leciał, słuchajcie, tam barierką, gdzie oczywiście, słuchajcie, się da. Ja cię kręcę. Ej, cała mapa jest różowa i nie będę miał checkpointa przecież, jeżeli teraz zwarzywię. Omg, omg, autentycznie, słuchajcie, szok. Dobra, tutaj, słuchajcie, polecimy sobie tą barierką oczywiście, ładnie, pięknie. Tutaj, słuchajcie, bariereczką, tutaj też oczywiście barierką. Tutaj oczywiście na to można ze... O, no nie popychaj, stary! Ja nie mam tutaj checkpointów, więc chłopie, ty musisz na mnie tutaj bardziej uważać niż ja na was. Dobra, okej, no ty, nie, nie mo... Nie mogę, o, dobra, teraz mogę, więc słuchajcie, tutaj na tą barierkę. Tutaj, okej, to nie jest różowe na pewno.
To jest fioletowe, słuchajcie, więc emotka jest tutaj bita totalnie, słuchajcie, totalnie emotka jest tutaj bita. No i teraz tak, tutaj, słuchajcie, z tego na to i z tego tutaj na to bez dotykania. Ej, ale to było tak trudne, słuchajcie, serio, jakby... Co to jest za mapa do tego wyzwania? A to? Przecież to bez fioletowego nie przejdziesz! No co jest grane? Znaczy, gdzie się będzie dało, to spróbuję, ale jeżeli nie będzie się gdzieś dało, no to emotka wtedy nie robimy e, wojdowania, tylko po prostu właśnie emotkę. Dobra, tutaj na pewno właśnie piłka dobrze może pomóc, więc to jest dobry też pomysł. Okej, tutaj fioletowego póki co nie dotykam. Dobra, jak tutaj z fioletem? Okej. Tędy, słuchajcie, to jest typowo fioletowo, ale czy to jest fioletowy, słuchajcie, tak szczerze? No, ktoś może powiedzieć, że tu widzi fiolet, ale ja bym tego nie zaliczył w ten sposób, a już przynajmniej się staram nie dotykać fioletowego, tak? Więc zaliczcie mi to, proszę. Dobra, tutaj słuchajcie, okej. Czy tu jest jakiś fiolecik, który trzeba dotknąć? No, dobra, nie. Okej, tutaj można iść tą niebieską stroną. Yo, ale to słuchajcie, wymaga naprawdę takiej perfekcji teraz, no nie? Dobra, dawaj tutaj w ten sposób. Tutaj też, czy da się bez fioletu? O kurde, szczerze? No nie wiem, słuchajcie, naprawdę. Dobra, czekajcie, spróbuję. Nie, no dotknąłem! Dotknąłem, ale nie da się inaczej, słuchajcie. Autentycznie, bo tutaj emotka piłki by nie dała radę. Dobra, to przejdę, słuchajcie, ten mały fragment i wtedy, słuchajcie, zrobię emotkę. Dobra, jeszcze raz w takim razie tutaj jedziemy, słuchajcie, tutaj jedziemy w tę stronę. Dawaj, mordeczko. Dobra, dolatujemy sobie tutaj. Okej, wybija mnie tutaj do góry, wiadomo, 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 wiadomo. Dobra, tutaj piłeczka wlatuje. No i w takim razie robimy tutaj emotkę, słuchajcie, karną. Ewidentnie jedną ym, i drugą od razu też, słuchajcie, robię emotkę karną, bo dotknąłem niestety dwa razy. No lipa straszna, ale takie życie. Dobra, tutaj, słuchajcie, nie dotykamy różowego. Okej, no i tu są fiolet, ale tu się nie da inaczej. Tu akurat, słuchajcie, chyba się nie będzie dało. Chociaż jest U F O, jest piłeczka, ty! Dało się bez fioletu, pięknie! Ej, no to tego się nie spodziewałem. A czy tu się da, słuchajcie, bez fioletu? On cię wrzuca do środka i tu jest tylko zielony. Ej, no to to było niezłe. O, wow, Elimination Base. No dobra, tutaj są fioletowe, słuchajcie, rzeczy. W ramach tego wyzwania zaliczymy ten kolor granatowy do fioletowego, słuchajcie, tak się umawiamy. Oczywiście są te odbijacze na środku, które są faktycznie fioletowe, ale serio, zaliczmy sobie ten granatowy na to ty typowo wyzwanie, no nie? Żeby po prostu było tutaj ciekawiej, bo inaczej to faktycznie tego fioletu jest tutaj dość mało. Ja nie wiem, czy to się w ogóle uda, słuchajcie, jeżeli my mamy naprawdę nie dotykać, słuchajcie, tego niebieskiego na przykład koloru, no nie? Dobra, rozwalmy tutaj jednego kolesia. Tutaj, słuchajcie, widzę, że koleś też ma stosunkowo mało H P, więc oczywiście rozwalmy go. Dobra, został tutaj rozklepany. Okej, tutaj chłopaki nas oczywiście gonią, ale ja polecę sobie tutaj po tarczę, dobra. Poleciałbym sobie tutaj, słuchajcie, po lepszą brońkę. Poleciałbym sobie... A nie mogę tu nie... Ej! To był typowo fioletowy kolor tam na górze akurat.
Ej, to jednak trochę tego fioletowego jest i widzicie? Tak, to bym sobie wziął życie, a nie mogę tego zrobić, słuchajcie, no bo inaczej złamałbym nasz challenge, no nie? Ale lipa, słuchajcie, ale to jest totalna lipa, nie? Że coś takiego, słuchajcie, sobie wzięliśmy, ale dobra, przynajmniej mogę, słuchajcie, tarczę, to jest spoko, że słuchajcie, tarczę sobie mogę jak najbardziej zabierać. Dobra, tutaj kaku, kurczę, no, dlaczego ktoś mi zabrał tego biednego kaku, słuchajcie, ja bym go tam podobijał, no nie? Ale dobra, jedziemy dalej, słuchajcie, gdzie się teraz zrespię? Okej, nie zrespiłem się na fiolecie, więc jest całkiem spoko. Dobra, rozwalmy tutaj tego gościa, dawaj go, dawaj go, dawaj. No ej, bo wy macie... O, dobra, dobra, mieli mało H P, ale na całe szczęście, słuchajcie, ja tutaj ogarnąłem. Dobra, mam broń, która zabiera ten, ma dziesięć strzałów, więc ta chyba najbardziej basicowa. No i zginąłem! Oczywiście, że tak. Ej, to będzie tak trudne, żeby tutaj, słuchajcie, serio nie dotykać tego wszystkiego, a zarazem, żeby na przykład zbierać tarczę, no nie? Żeby, słuchajcie, tarcza była dla mnie. Okej, tutaj, słuchajcie, bym wszedł na przykład i tutaj mogę, prawda? Mogę, ale dostałem tą samą broń, więc nie powiedziałbym, że jestem super zadowolony w jakiś taki sposób, no nie? Dobra, czy tutaj ktoś ma, słuchajcie, mało H P? Ja bym chciał zapolować na kogoś, kto ma mało H P i wtedy, słuchajcie, go dobić. Dobra, tutaj, słuchajcie, na przykład go dobijemy. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. No nie! On miał zero! On miał zero. Dobra, tu jest Kaku, słuchajcie, i tego Kaku zaraz spróbujemy, tylko niech oni się tutaj troszeczkę poobijają, no nie? Jak oni się, słuchajcie, tutaj poobijają, to wtedy ja wjeżdżam, słuchajcie, bo się wjeżdża, się wjeżdża. No i właśnie, i zabrałem teraz innego. Dobra, tutaj Kaku jeszcze ma trochę tego H P. Dobra, klepiemy, słuchajcie, klepiemy wszystkich. Klepiemy tutaj wszystkich, bo oni naprawdę mają tutaj... O, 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 tutaj na przykład gość ma mało H P. No nie! I mnie dorwał! Ej, bardzo długo się czeka na ten ekran ładowania, no nie? Że czarny ekran jest bardzo długo. Nie wiem czemu, słuchajcie, tak jest, ale... Ale spoko. Dobra, czajnika, słuchajcie, teraz chyba nie zabrałem, ale szukam, słuchajcie, tutaj kogoś, kto jest mocno obity. Dobra, ten, słuchajcie, alien tutaj jest mocno obity. No ty! Czemu oni się fokusują na mnie? Oni nawet, słuchajcie, nie robią tego challenge'u, a i tak się fokusują na mnie. To jest mega nie w porządku, powiem wam szczerze. Oni się nie biją między sobą, tylko mnie biją. Ale jazda to jest totalnie, przez to nie mogę nic zrobić. Ja i tak, słuchajcie, jestem drugi, no nie? Więc to jest potężne, słuchajcie. Dobra, czy tutaj jest ktoś, słuchajcie, do obicia? No jest tam, słuchajcie, gość do obicia, ten alien właśnie. No, no i widzicie? Oni łażą za mną i mnie obijają. Kurde, ale to są lamusy w takim razie. Straszne to są lamusy, słuchajcie. Nie, no wiadomo, że ja też bym tak zrobił na ich miejscu, więc jakby no wiadomo. Dobra, słuchajcie, spróbujmy tego. Nie mogę nic. Nic nie mogę zrobić. Nic, autentycznie nic. Zero. Dobra, słuchajcie, tutaj ktoś ma jakieś H P. Dobra, masny Kaku, jesteś tutaj rozpykany. Ale widzicie, zaraz ktoś mi Kaku zabierze, no nie? Albo sam Kaku sobie zabierze dużo H P. No oj, dotknąłem! No to idę się, niestety, no i dobrze, dobrze, że mnie rozwalił, bo chciałem właśnie powiedzieć, że muszę zwojdować, ale no niestety tutaj voidingu to nie ma. <laughs> Musiałbym pójść się dać rozwalić po prostu i tyle by było w tej sprawie. Dobra, czy tutaj ktoś ma mało H P? No już jest ktoś od tyłu, no jakiś bot głupi, no. Czemu tu jest tak mało życia i tak długo się wczytuje ten ekran? To nie ma żadnego sensu, słuchajcie. Dobra, czajnik ma tam zero. Tutaj, słuchajcie, jest to fioletowe. No, okej, nie dotknąłem, słuchajcie, nie dotknąłem, dobra. Czy ja go rozwaliłem? Nie wiem, nawet bot mnie teraz, słuchajcie, przegonił. Nawet bot, rozumiecie to? Bo ja nie mogę nic robić, słuchajcie, nie mogę zbierać H P na przykład w miejscu, w którym chciałbym zbierać H P. Wow, serio, to jest tak trudna gierka, mimo że się nie wydaje w ogóle. Słuchajcie, w ogóle się nie wydaje być trudna, co?
Dobra, tego gumbala, słuchajcie, do, do, dobijmy. Okej, ale to i tak nic nie dało, słuchajcie, to autentycznie nic nie dało. To jest czajnik, słuchajcie, ale i tak przegrywam to. Dobra, słuchajcie, tutaj różowego jest naprawdę dużo. Nie wiem, słuchajcie, jak tego unikniemy, ale chyba da się tu przejść bez różowego. Postaramy się przynajmniej, no nie? Tutaj boczkiem fajnie by było pójść, no ale wiadomo, że z tego nie skorzystamy. Tutaj te drzwi są różowe, więc ja nie polecę, słuchajcie, tak od razu, tylko będę uważał. Tutaj, słuchajcie, boczkiem tak samo bym poszedł, dlatego, że tam jest ta pałka, która uderza i jest też różowa, więc trzeba, słuchajcie, na nią uważać, no nie? Ej, naprawdę! Pod to wyzwanie to bardzo ciekawe. Dobra, tu jest wiatrak, więc oczywiście, słuchajcie, go nie dotykam. No i teraz tutaj, o wow! Mogę spróbować polecieć, słuchajcie, piłką albo jakoś, bo ej, dobra, spróbujemy zrobić tak. Zrobimy tak, polecimy tutaj tak. Tutaj, słuchajcie, walniemy w te... Aj, dotknęło mnie i zwojdowałem. No ale to teraz też chciałbym zwojdować, tylko że nie mogę, bo cały czas będę się wojdował. No widzicie, kurde. No to po prostu, słuchajcie, robię karną emotkę, okej? Umowa stoi, bo sami widzicie, że cały czas mnie respiło, a wcale tak nie chciałem zrobić. No dobra, tutaj, słuchajcie, z wojdowaniem może być delikatny problem, ale uwaga, zmieniamy się w piłę. Oj, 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 oj. Dobra, i teraz tak, uważamy, dobra, siup, siup. Dobra, uciekliśmy, nie dotknęliśmy też, więc nie było tak źle. Dobra, tutaj naciskam spację na ten nawietrznik. No i dobra, ej, szczerze? Totalnie porąbana mapa, jeżeli chodzi o ten challenge. Absolutnie nie spodziewałem się, że będzie aż tak ciężko. Natomiast ta mapa jest cała w fiolecie i cała w różu. Ja nie wiem szczerze, czy to w ogóle mi się uda przejść. Oczywiście postaram się, no nie, ale to wbrew pozorom, bo tak nie wygląda, może być jedna z najtrudniejszych mapek, słuchajcie, w całym Stumble Guys do tego challenge'u. Naprawdę może być hardkorowo ciężko. Oczywiście zrobimy co tylko w naszej mocy, żeby to się, słuchajcie, udało. Ale jak teraz, słuchajcie, tego unikać, żeby tutaj właśnie nie być, słuchajcie, na przykład na tym brzuszku, dobra. No, spróbować można, najwyżej będę się cofał, no nie? Tutaj, słuchajcie, oj, czekajcie, czekajcie, o, już mnie dotknęło, więc słuchajcie, idę wojdować w tym momencie, no nie? Wow, dobra, czyli tak, tutaj spróbuję w ten sposób, spróbuję się, słuchajcie, zatrzymać, tutaj, żeby nie dotknął, o, dobra, nie dotknąłem, dostałem efekt, wiem, ale nie dotknąłem, więc nie jest, słuchajcie, źle. No tutaj mnie dało, naprawdę, okej, dobra, słuchajcie, to w takim razie lecimy, tutaj, słuchajcie, lecimy, tak, dobra, tutaj podskakuję, tutaj też nie dotknąłem, tutaj dotknąłem, ale tu nie mam jak zwojdo, no, no nie, bo to mnie wyrzuca, to mnie wyrzuca, no wyrzuca mnie! Ej, próbowałem! Sami widzieliście, że szedłem do boku! Ale po prostu te strzałeczki już były zbyt silne. Co ty gadasz? Tu jest fioletowa podłoga, jak ja niby mam to zrobić? Dobra, słuchajcie, na ten challenge ustalamy w takim razie, że co każdą falę muszę zrobić emotkę, no nie? Oczywiście, jeżeli pojawi się nam tutaj ściana w kolorze różu lub fioletu, No to, o tak jak teraz i jej dotknę, to słuchajcie, chyba nie dotknąłem w końcu, e, to e, w każdym razie chciałem powiedzieć, że muszę wtedy zawojdować, no nie? Chyba że nie da się tego przejść, na zasadzie, że są schodki, no to wtedy nie wojduję, wtedy słuchajcie, po prostu robię emotkę, dobra, w każdym razie, ej, miałem robić emotki co każdą falę, dobra, to będę teraz nadrabiał, słuchajcie, obiecuję, że teraz nadrabiam fest, żeby po prostu zaspamuję, słuchajcie, emotkami, ile po prostu będzie się tutaj dało, dobra, kolejna emotka przy każdej fali, dobra, tutaj dawaj, dawaj, mogę tego dotykać, więc kolejna emotka, wiecie, te pierwsze fale to są łatwe, no nie, to to nie ma żadnego, słuchajcie, znaczenia na razie. Dobra, znowu kolejną emotkę walnę i tak w kółko, i tak w kółko. Ale zaraz zacznie się robić, słuchajcie, już naprawdę nieprzyjemnie. Tak mi się coś wydaje. No właśnie, bo zaraz, słuchajcie, mogą być już te, wiecie, fale takie, no, fioletowe, typu na przykład trzy schodki fioletowe, no nie? Albo na przykład, słuchajcie, kolce fioletowe mogą też być, czy różowe. Różowe przecież też są klocki. Oj, uciekaj, uciekaj. No i właśnie, czy tutaj da się to przejść? Da się to przejść, okej, więc nie dotykam. Czy tutaj będzie dało się to przejść, czy któryś z nich to rozbije? Rozbił, dobra. I widzicie? W takim razie, a no dalej miałem robić te emotki, abra, ty pacanie. Ale to ja się nie wyrobię w takim razie, no. No weź to rozbij, chłopie, weź to ktoś rozbij, dobra, nie dotknąłem, okej, robię te emotki. O, takie potrójne na przykład jak będą różowe, no to wtedy nie zawojduję, no nie? Ale o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, tutaj ledwo co, słuchajcie, przeżyłem, nie? Ledwo co, słuchajcie, tutaj przeżyłem, ale to jest tak szalenie trudne. Ja nie mam czasu na robienie, słuchajcie, tych emotek, no nie? Naprawdę, chciałbym, słuchajcie, je robić za każdym razem, ale po prostu nie ma czasu. Dobra, uciekaj, uciekaj. Oj, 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 widzicie, co tu się dzieje? Czy wy widzicie, co tutaj się, słuchajcie, dzieje? To jest najtrudniejsze wyzwanie, jakie ja w ogóle grałem, autentycznie. Dawaj od razu kolejną emotkę, robię na zapas, no nie? Robię tutaj, słuchajcie, na zapas. No i teraz, o! Na przykład teraz, no niestety, ale słuchajcie, muszę to przejść, bo inaczej bym odpadł, prawda? Więc od razu walę emotkę, no nie? Za to. Od razu, słuchajcie, za to jest walona emoteczka. Okej, let's go. Ale jeśli będę w stanie przejść, słuchajcie, coś bez dotykania, a dotknę, to od razu... To była kara.